Starszy pan zaniósł swojego Galaxy S dwadzieścia jeden F E do naprawy. Pracujący tam mężczyzna powiedział, ale z pana smartfonem wszystko jest w porządku. Starszy pan odrzekł, to dlaczego jest droższy od zwykłego S dwadzieścia jeden? Słuchajcie, ja mam taką cechę, że mnie bardzo trudno zrobić w konia. Nie jestem łatwowierny, a jeżeli już, to nawet zbyt podejrzliwy. Tak mi ostatnio zarzucił mój znajomy, a on jest astronautą i zastępcą sułtana, więc no chyba się zna na rzeczy. W każdym razie właśnie z uwagi na moją wrodzoną nieufność Galaxy S dwadzieścia jeden F E bardzo mi się podoba jako sam telefon, ale żebym wam powiedział, że macie go kupić, to musielibyśmy albo obniżyć jego cenę o jakieś siedem stów, albo cofnąć czas o jakieś siedem miesięcy i według mnie to pierwsze byłoby łatwiejsze, ale księgowa Samsunga ma inne zdanie. Październik dwa tysiące dwudziestego. Lud pracujący w Polsce powoli zaczyna tracić nadzieję na godne życie. W fabrykach i kopalniach trwają protesty. Wtedy pojawia się Samsung Galaxy S dwadzieścia F E. Flagowiec dla każdego. Ze świetnymi, ale nie przesadzonymi podzespołami, odchudzony tam, gdzie powinien i dzięki temu z dobrą ceną. Później jeszcze błyskawicznie tanieje, trafia na podium mojego rankingu najlepszych smartfonów dwa tysiące dwudziestego, a przede wszystkim prowadzi do ogromnego wzrostu gospodarczego, bo ludzie zaczynają wierzyć, że jeżeli będą naprawdę ciężko pracowali, to w końcu się takiego dorobią. I właśnie dlatego o S dwadzieścia F E będą pisali w podręcznikach od historii jako o sprzęcie, dzięki któremu w Polsce ostatecznie skończył się komunizm. Na jakieś dwa lata pewnie. Galaxy S dwadzieścia F E był drugi na liście rzeczy, które w dwa tysiące dwudziestym roku najczęściej polecałem rodzinie i znajomym. Jeden kuzyn, drugi kuzyn, kolega, nawet pani, która mi to studio wynajmuje, wszyscy kupili S dwadzieścia F E, bo im kazałem. I według mnie za dwa tysiące albo dwa tysiące czterysta w wersji pięć G to nadal jest bardzo opłacalny zakup. To co się stało, że S dwadzieścia jeden F E to tak na razie nie bardzo jest opłacalny zakup. To tajemnicze F E to znaczy Fan Edition, bo to mają być z założenia smartfony dla największych wielbicieli Samsunga. Najwięksi wielbiciele Samsunga, zróbcie hałas. Sytuację z premierą S dwadzieścia jeden F E spróbuję Wam wytłumaczyć metaforycznie. Otóż wyobraźcie sobie, że jak każdy youtuber wydaje książkę. Bardzo bym chciał swoją drogą. I ta książka kosztuje czterdzieści złotych, ale dla moich największych fanów mam ofertę specjalną. Oni będą mogli kupić ją pół roku później w specjalnym wydaniu Fan Edition, które ma dwieście pięćdziesiąt stron zamiast dwustu sześćdziesięciu i kosztuje czterdzieści pięć złotych, a nie czterdzieści. Powiedzcie mi tylko, gdzie mam zapłacić. To na pewno przez światowe problemy z dostępnością podzespołów, ale premiera S dwadzieścia jeden F E była dla mnie chyba najbardziej stresującym spóźnianiem się życia. Już chciałem kupować Samsungowi test ciążowy. Plotki na jego temat, wygląd, kolory obudowy hulały po necie już pół roku temu. I rozumiem, że to nie jest wina Samsunga, ale F E ostatecznie trafił do sklepów tylko kilka tygodni przed premierą serii S dwadzieścia dwa i rok po premierze pozostałych S dwadzieścia jeden. I kiedy odchudzony S dwadzieścia jeden F E debiutuje w cenie od trzy i pół tysiąca złotych, zwykłego S dwadzieścia jeden spokojnie wyrwiecie za parę stów mniej. Tak więc o ile S dwadzieścia F E od początku był tańszą alternatywą, o tyle ten jest po prostu alternatywą. I to taką naprawdę dosyć alternatywną. Duszą ten telefon wciąż jest starym, podkreślam, dobrym S dwadzieścia jeden, czyli Samsung wrzucił oprogramowanie z zapewnionym długim wsparciem, w sensie psychologicznym, bo na pewno z Samsungiem bardzo się Wam przyda. Nie no, chodzi o trzy lata aktualizacji Androida. Wygodną obsługę aparatu, piękny ekran AMOLED, który ma chyba jeszcze mniejsze ramki niż w S dwadzieścia jeden, bardzo dobre głośniki, wodoszczelność, ładowanie indukcyjne, obiektyw z przybliżeniem, no właściwie chyba każdą cechę, której byście mogli oczekiwać i od flagowca, i od Samsunga. To dobrze i nawet po smukłej, dostojnej linii pudełka widać, że dostajecie true flagship experience, bo yy, nie ma ładowarki w środku, ale to jest bardzo na rękę producentom zniżek w Greensellu, więc przypominam, że u mnie można taką dostać. Problem w tym, że tego telefonu się nie da tak jednoznacznie ocenić, bo Galaxy F E ocenia się nie po tym, jak zaczynają, tylko po tym, jak kończą. I oczywiście, że błyskawicznie uruchomi młodzieżową aplikację TikTok albo zrobi przepiękne zdjęcia kotka, tylko że no tyle to wiadomo, bo to jest tylko przypudrowany S dwadzieścia jeden. F E to moim zdaniem będziemy mogli wystawić ocenę na podstawie jego ceny za jakieś pół roku i wtedy też dowiemy się, z jakimi innymi smartfonami go porównywać, bo teraz to wiadomo tylko, że z S dwadzieścia jeden, a i to nie jest łatwe. Ale spróbujmy. No tutaj aparaty tak ładnie nie zachodzą na boczną ramkę jak w zwykłym S dwadzieścia jeden i cała ta wyspa jest plastikowa, a nie metalowa. S dwadzieścia jeden ogólnie też był z plastiku, ale z tego co pamiętam, to otoczka aparatów nie. Ekran w nowszym modelu ma dwie dziesiąte cala więcej, ale ja na takie mikro różnice to przestałem zwracać uwagę, odkąd się już nie muszę tak z siostrą dzielić, że ciasto kroimy idealnie na pół co do milimetra. S dwadzieścia jeden F E ma też większą baterię, ale przy tym większym ekranie i jeszcze braku adaptacyjnego odświeżania obrazu, bo jest tylko albo sześćdziesiąt herców, albo sto dwadzieścia i nic pomiędzy. Na jedno wychodzi, znaczy na jeden wychodzi. Na jeden dzień w sensie. Ej, ale teraz tak patrzę, że w tym S dwadzieścia jeden F E zabrakło jeszcze opcji nagrywania filmów w osiem K. Nie no dobra, nawet nie będę próbował tego przedstawiać jako jakiejś wielkiej sensacji, bo bym miał pod tym filmem takie reakcje jak pod artykułami na fejsie o śmiercionośnych nowych wariantach COVID. No moim zdaniem te osiem K w obecnej formie, w obecnej jakości nie jest nikomu do niczego potrzebne. No i S dwadzieścia jeden F E ma jeszcze troszkę inne parametrami, mówiąc dyplomatycznie, aparaty niż w zwykłych S dwadzieścia jeden, a mówiąc serio, to wrzucili tutaj dokładnie te same co rok temu, półtora roku temu do S dwadzieścia F E. Nie mam teraz tych wszystkich telefonów, żeby tak na żywca porównać, ale jak porównuję do fotek, które robiłem tamtymi modelami rok temu, to nie widzę większej różnicy. Selfie mi się nie podobają za bardzo. Oppo Reno sześć Pro, którego ostatnio dużo używałem, robi znacznie ładniejsze, a też nie jakieś ultra wybitne, ale poza tym to nadal są dobre, wszechstronne, flagowe aparaty. I nadal nic nowego. Zagraniczne recenzje się kończą mniej więcej w tym miejscu i wszystkie mają tytuły w stylu nic zaskakującego, spóźniony na imprezę, dobry, ale może być zbyt późno, lepszy telefon, gorsza cena, to jest akurat świetne hasło reklamowe, proponuję Samsungowi, żeby sobie zapisał, albo w cieniu gigantów. To jak S dwadzieścia jeden F E kiedyś będzie pisał swoją autobiografię, to też byłby wspaniały tytuł książki. Mają do niego właściwie tylko takie pretensje jak i ja, czyli że znalazł się w niewłaściwej cenie, w niewłaściwym czasie i w sumie tyle, ale w Polsce jest jeszcze jeden aspekt więcej. Jak zawsze, kurczę. Otóż wszystkie pozostałe Galaxy S dwadzieścia jeden śmigają w całej Europie na prockach Exynos autorstwa Samsunga. S dwadzieścia jeden F E ma natomiast na pokładzie Snapdragona osiem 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 od Qualcomma. Historycznie Snapdragony się właściwie zawsze okazywały szybsze i pod każdym względem lepsze. Ale istnieje takie mądre przysłowie, kto z kim przestaje, takim się staje. Tak więc Qualcomm zmęczony latami rywalizacji tym razem wyprodukował procesor, który tak samo się grzeje i tak samo jest do dupy jak i ten Exynos. Oba siebie warte. No ale też, żebyście źle nie zrozumieli, nawet jeżeli oba te procki są do dupy, jak to wytłumaczyć coś tak głupiego komuś, kto się nie interesuje? Kiepskie Ferrari i tak będzie lepsze niż dobry motorower. Niby cyferki znowu trochę przemawiają na korzyść Qualcomma, ale no nie mogę powiedzieć, żebym w ostatnim roku, jak testowałem i S dwadzieścia jeden i dużo flagowców innych firm, żebym tak na co dzień czuł jakiekolwiek różnice. Galaxy S dwadzieścia jeden F E na mocarnym Snapdragonie też mi się grzeje podczas grania w gry albo nawet oglądania filmów w najwyższej jakości. Może nie jakoś ogromnie, ale po podwyżkach cen gazu doceniam. No to co z tym Galaxy S dwadzieścia jeden F E? No mówi się, że lepiej późno niż wcale, ale nowy, a właściwie z nazwy to już stary smartfon Samsunga na razie tego mi jakoś specjalnie nie pokazał. Jak potanieje, ekstra, super, bardzo fajny telefon, ale póki co moim zdaniem najbardziej atrakcyjnym smartfonem z całej oferty Samsunga wciąż, albo nawet teraz to jeszcze bardziej jest ten Galaxy S dwadzieścia F E, bo za minimum tysiąc złotych mniej dostaniecie porównywalny i serio niewiele gorszy produkt. Nadal z dobrym aparatem, ładowaniem indukcyjnym, wodoszczelnością i tymi wszystkimi funkcjami, które mówią: jestem telefonem dla ludzi zamożnych. Tego nie mówi tylko slot na karty microSD, no bo kto by tam kart używał i właśnie dlatego w S dwadzieścia jeden F E już go nie ma, a w tym starszym jest. Zresztą możecie sprawdzić, co by Wam odpowiadało, bo na oficjalnej stronie Samsunga jest taki poradnik, jaki smartfon wybrać. Ja kliknąłem i kazał mi kupić lodówkę.
Dobry jest, kurczę, bo akurat się serio rozglądam. Mam jeszcze jedną teorię, to znaczy hipotezę się mówi. Otóż teraz cykl życia telefonu, czyli czas, w którym serio można go kupić w sklepie, to czasem są, kurczę, ze trzy tygodnie, a później od razu wkracza nowy model i tego starego już nigdzie nie ma, a nowy jest zwykle droższy, ale niekoniecznie lepszy. Najczęściej to widzę u Realme i Xiaomi, ale nie tylko, no bo teraz są problemy z dostawami, półprzewodnikami, oczywiście też Donald Tusk swoje zrobił, czy nie wiem co, ale na pewno ma coś z tym wspólnego. No tak to wygląda, bo są problemy z produkcją czegokolwiek, więc się nie zdziwię, jeżeli niedługo zwykłego Galaxy S dwadzieścia jeden w ogóle się już nie będzie dało kupić, bo Samsung go tak jakby wygasi i zostanie nam do wyboru już tylko ten F E. Albo ewentualnie najtańszy Galaxy S dwadzieścia dwa też będzie niewiele droższy. No w każdym razie ja bym poczekał. Póki co jest dopiero dwunastego stycznia i jeżeli Galaxy S dwadzieścia jeden F E grzecznie potanieje tak jak jego stary, no to prawdopodobnie znowu się znajdzie w czołówce najlepszych smartfonów roku, a jeżeli nie, no to będziemy o nim pamiętali tak samo jak o Galaxy S dziesięć Lite. No właśnie. Jeżeli z tego materiału mielibyście wynieść jakiś morał albo inną lekcję, to proponuję może taką, że tych smartfonów wszystkich jest moim zdaniem zbyt dużo, bo ręka do góry, kto już się zdążył pogubić, co właściwie ma Galaxy S dwadzieścia jeden F E ze Snapdragonem, a co ma S dwadzieścia jeden z Exynosem, a co S dwadzieścia jeden ze Snapdragonem, a co S dwadzieścia jeden Ultra, a co S dwadzieścia F E. No podnieście, podnieście śmiało, śmiało, widzę, bo mam tego Pegasusa. A skoro już o łapkach w górę, to tutaj też można zostawić i też będę obserwował, tak więc dawajcie, a jeżeli jednak mimo wszystko chcielibyście kupić S dwadzieścia jeden F E, to kupicie go w Komputroniku, a ładowarkę do niego w Greencellu, a tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Wiecie, że nigeryjski książę zostawił mi spadek? W dupie z tymi smartfonami.